Witam Was w kolejnym archeovlogu. W tym odcinku kolejny raz przeniesiemy się w czasie o kilka tysiącleci, żeby sprawdzić, jak kiedyś mieszkali ludzie. Tym razem zapraszam Was do osady łowców fok w Rzucewie nad Zatoką Pucką. W miejscu, gdzie się znajdujemy, odkryto, a, na, a następnie zrekonstruowano in situ, czyli w miejscu odnalezienia, osadę z okresu neolitu. Jej początki sięgają nawet sześć tysięcy pięćset lat temu. Patrząc na położenie osady, wydaje się, że nazwa Osada Łowców Fok jest oczywista. Oczywiste jest, że ludzie korzystać będą z tego, co daje morze. Pamiętać jednak musimy, że w neolicie klimat był inny. Było cieplej i bardziej wilgotno. Inny był też poziom morza. Około sześć tysięcy lat temu poziom morza był o około pięć metrów niższy. trzy tysiące lat temu o około dwa metry niższy. Oczywiście inna była też linia brzegowa. Osada, dziś leżąca niemal na plaży, znajdowała się kilka kilometrów od morza, nad czymś między bagnem a Słonym Jeziorem, oddzielonym od Zatoki Gdańskiej piaszczystą mierzeją. Ta mierzeja była idealnym miejscem do polowania na foki. Pierwsi mieszkańcy osady w Rzucewie to ludność tak zwanej kultury Ertebølle, znanej głównie z wybrzeży Danii. Była to społeczność żyjąca na pograniczu starego mezolitycznego świata oraz nowego neolitycznego. Tak jak ich mezolityczni przodkowie, nadal utrzymywali się głównie z polowania i rybołówstwa. Od przybyszów z południa zapożyczyli ceramikę. Ich naczynia były jednak bardzo dziwne, ostrodenne. Kilka fragmentów takich naczyń odkryto także podczas wykopalisk w Rzucewie. Innym śladem po osadnictwie kultury Ertebølle są ślady półziemianek, takich jak ta, którą widzicie za mną. Były to niewielkie konstrukcje podobne do mezolitycznego szałasu, który pokazywałem wam w Biskupinie. Cała osada w Rzucewie, datowana na około cztery tysiące pięćset lat przed naszą erą, składała się z co najmniej trzech takich półziemianek.
Two thousand years later.
Zdecydowanie więcej zabytków związane jest z drugą fazą funkcjonowania osady. Około dwa tysiące pięćset lat przed naszą erą pojawia się tu neolityczna ludność związana z kręgiem kultur sznurowych. Ponownie nie jest to jednak grupa w pełni rolnicza. Bardzo słabe gleby nie przyciągały nad Bałtyk rolników. Zwykle podstawą wyżywienia ludności kultur sznurowych jest pasterstwo.
Natomiast mieszkańcy dawnego Rzucewa utrzymywali się głównie z połowu ryb oraz polowania na foki, tylko w niewielkim stopniu uzupełniali dietę z hodowlanymi zwierzętami. Na podstawie znalezionych podczas wykopalisk szczątków oraz dzięki analizie chemicznej naczyń glinianych, w których gotowano cztery i pół tysiąca lat temu, wiemy, że podstawą wyżywienia stanowiły dorsze. W mniejszym stopniu zaś mięso foki grenlandzkiej. Osada w Rzucewie składała się z około ośmiu domów, takich jak widzicie za mną. Oczywiście prawdopodobnie miały wszystkie ściany. Domy wznoszone były na sztucznie zniwelowanych tarasach o szerokości około pięciu metrów. Każdy dom miał powierzchnię około trzydziestu metrów, a więc znacznie mniej niż dom pierwszych rolników, który pokazywałem wam w Biskupinie. Drewniane chaty zbudowane były w konstrukcji słupowej. Ściany składały się z dwóch rzędów ściśle przyległych do siebie słupów. Przestrzeń pomiędzy nimi wypełniana była mchem i faszyną. Zapewniało to doskonałą izolację. Jednak jest to miejscowy ewenement. Zwykle do uszczelniania stosowano glinę. W chatach znajdowane są liczne fragmenty naczyń glinianych, a także całe naczynia. W rogu jednej z chat odkryto całe duże naczynie zasobowe o wysokości około siedemdziesięciu centymetrów. Służyło ono do przechowywania zapasów. Naczynia lepiono oczywiście ręcznie, bez użycia koła garncarskiego, które wynaleziono znacznie później. Ceramika neolityczna pełniła wówczas bardzo ważną rolę, nie tylko użytkową, ale również tożsamościową. Bardzo ściśle przestrzegano reguł tego, jak można lepić naczynia, jakie mogą mieć kształty, jak je zdobić. Ceramika rzucewska, stanowiąca lokalną odmianę naczyń znanych z całego kręgu kultur sznurowych, charakteryzuje się bardzo bogatą ornamentyką. Zobaczyć tu możemy też rekonstrukcję pieca garncarskiego. Jednak jest on znacznie młodszy od osady, o której wam opowiadam, i pochodzi z przełomu epoki brązu i żelaza. W tym budynku działa też niewielkie muzeum, gdzie możecie zobaczyć część znalezisk z wykopalisk. Jeżeli będziecie w okolicy, gorąco zachęcam was do zobaczenia tego miejsca. Jest to jedno z niewielu miejsc w Polsce i jedyne miejsce nad Bałtykiem, gdzie możecie się cofnąć cztery tysiące pięćset, a nawet sześć tysięcy pięćset lat w przeszłość. Jeżeli podobał wam się ten odcinek, lajkujcie. Jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście, to subskrybujcie ten kanał. Dziękuję.